Kim pani z angielskiego byłaby, gdyby nie nauczycielką?
Chyba ogrodnikiem albo cukiernikiem.
Co by robiła pani z hiszpańskiego, gdyby nie byłaby nauczycielką?
Hmm. Gdybym nie była nauczycielem, to zdobywałabym himalajskie szczyty, nurkowała w rafie koralowej, rozpoznając nowe organizmy, a ratowałabym ludzi przykrytych lawiną i zjadałabym dziwne stworzenia żyjące w dżungli amazońskiej, o ile wcześniej one nie zjadłyby mnie.
A dlaczego takie?
E, Ogrodnikiem, ponieważ e, bardzo lubię sadzić, pielęgnować, przesadzać e, i bar- bardzo mnie to cieszy, przysparza mi to wiele radości.
Kim byłby pan z W F u, gdyby nie nauczycielem?
Gdyby Grzesiu Lato mnie nie kopnął w sześćdziesiątym ósmym na treningu, pewnie byłbym znanym sportowcem. Natomiast chciałbym zostać strażakiem, gdyby nie mój przeraźliwy lęk wysokości. Ale myślę, że dałbym radę poprowadzić te duże samochody.
Dziękujemy.
E, Podoba mi się też cały ten proces e, hodowania tych roślinek, więc to jest takie troszkę podobne jak was tu w szkole, tak? Pielęgnujemy, kształtujemy, troszczymy się o was. Także no, coś to ma wspólnego z moim obecnym zawodem.
Kim pani z edukacji wczesnoszkolnej byłaby, gdyby nie nauczycielką?
Gdybym nie była nauczycielką, byłabym trenerem jeździectwa. Od dziecka chciałam mieć konia.
A cukiernikiem, ponieważ bardzo lubię jeść słodkości i je przygotowywać.
Super, dziękujemy.
<laughs> Dziękuję.
Kim byłaby pani, gdyby nie nauczycielką?
Rozważałam pracę jako arteterapeutka.
A dlaczego akurat taki zawód?
No może tą nazwę troszeczkę Wam przybliżę. To jest taka osoba, która prowadzi terapię z ludźmi w różnym wieku poprzez sztukę. Muzyka, malarstwo, poezja, te osoby zajmują się tymi rzeczami i w ten sposób jest ich terapia od się odbywa.
Super, dziękujemy bardzo. Kim byłyby panie, gdyby nie nauczycielkami?
Hmm. Zdecydowanie policjantką.
A ja zostałabym fryzjerką.
A dlaczego akurat takie zawody?
Bo ja mam taki głos, że wszyscy by się mnie bali i by przestrzegali prawa. Natomiast mnie, ja i tak wszystkich strzegę w domu.
Dziękujemy bardzo. Kim pani z angielskiego byłaby, gdyby nie nauczycielką?
Byłabym przewodnikiem turystycznym, bo to jest moje pierwsze wykształcenie. I chciałabym być przewodnikiem w jakimś fajnym miejscu albo w jakimś ładnym mieście, najlepiej w Hiszpanii.
Dziękujemy. Kim byłaby pani Basia, gdyby nie nauczycielką?
Zawsze marzyła mi się praca w prosektorium, także myślę, że byłabym lekarzem sądowym albo kosmonautką.
A dlaczego akurat kosmonautką?
Bo podobno gdzieś tam jest planeta, z której pochodzę i chciałabym poznać rodzinę.
Kim byłaby pani Alinka, gdyby nie nauczycielką?
Myślę, że mogłabym prowadzić kawiarenkę literacką, ale zawsze chciałam być bibliotekarką, a nauczyciel, bibliotekarz to są dwa w jednym. Bardzo mi się to podoba. Kocham tę pracę.
Super, dziękujemy. Kim byłaby pani Alinka, gdyby nie nauczycielką?
Gdybym nie była nauczycielką, byłabym kosmetologiem.
A dlaczego akurat kosmetologiem?
Chciałabym wykonywać zabiegi z medycyną estetyczną.
Dziękuję. Kim pani z matematyki byłaby, gdyby nie nauczycielką?
Gdybym nie pracowała w szkole, to albo bym była pilotem wycieczek i pracowałabym w biurze podróży, albo y, zawsze chciałam być charakteryzatorem w teatrze.
Dziękujemy. Kim byłaby pani z polskiego, jeśli nie nauczycielką?
Gdybym nie została nauczycielką, byłabym aktorką, bo zawsze chciałam pracować w teatrze i występować na scenie. Takie było moje marzenie z dzieciństwa.
Dziękuję. Kim pan z informatyki byłby, gdyby nie nauczycielem?
E, Byłbym politykiem, bo miałem taki plan. Ale dobrze, że nie zostałem politykiem, bo nikt by mnie teraz nie lubił.
Kim byłaby nauczycielka z języka polskiego, gdyby nie nauczycielką?
Zawsze chciałam być nauczycielką.
Tak? Dziękuję. Kim pan z informatyki byłby, gdyby nie nauczycielem?
Władcą ciemności.
Kim pani z matematyki byłaby, gdyby nie byłaby nauczycielką?
Nauczycielem matematyki zawsze i wszędzie.
Kim pani z matematyki byłaby, gdyby nie nauczycielką?
Byłabym weterynarzem.
Super, dziękuję.
Bardzo prosiłam moją mamę, żeby mi tego konia kupiła i nawet wymyśliłam miejsce, w którym mógłby zamieszkać, czyli balkon, bo nie mieliśmy swojego domu ani ogrodu. No niestety konia nie mam do dziś, ale konno jeżdżę, więc chociaż tyle się z tamtych marzeń spełniło, a swoją pracę bardzo lubię.
Dziękujemy.
A tak naprawdę to cieszę się, że tu pracuję, bo to tutaj poznaję najciekawszych ludzi i to tutaj przeżyłam najwspanialsze przygody.
Dziękujemy bardzo.